Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny my na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu i oczywiście dla nowych użytkowników. Na start daję również jedną skrzyneczkę Milspeka i ode mnie jeszcze w tym momencie pokazuje wam się kodzik na dodatkową skrzyneczkę Milspeka dla jednego użytkownika, więc bardzo miło, jakby ta osoba oczywiście dała znać w komentarzu, że to ona zgarnęła tę skrzynkę i może co ciekawego udało jej się zdobyć, a my mordeczki wlatujemy tradycyjnie na G four Skinsa, mając dzisiaj pięć tysięcy czterysta złotych w ekwipunku. Mam zajebistą kostkę, dzisiaj jej nie biorę pod uwagę. Mam nadzieję, że oczywiście nam tutaj wystarczy zdecydowanie tych pieniążków, no pięć tysięcy jest to spora sumka. I tradycyjnie wlatujemy sobie w kolejne tutaj skrzyneczki z tego E, no evenciku. No powiem wam, ta najdroższa niestety mnie tutaj słabo zaskoczyła, bo nic ciekawego nam nie wypadło i imo wyszliśmy na koniec na e, minusie. I to już nie mówię o bitwie, w której dodałem jakieś tam mega mocne skrzyneczki, a mówię tutaj przy e, zwykłym otwieraniu. No zobaczmy teraz tą skrzyneczkę. Ja wam jeszcze oczywiście na starcie chciałbym przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały są tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na U S P za sześćdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Łapa w górze pod tym filmem, sub kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko. Z tego co widzę, skrzyneczka została otwarta jedyne sto dziewięćdziesiąt razy na tą chwilę. No i nazywa się Sunny Side. Zobaczymy, zobaczymy, czy taka słoneczna tutaj skrzyneczka się zaraz wszystko okaże. Lecimy na sam dół. O kurde, jakie procenty, siedemnaście procent na tę nagrodę. Tutaj mamy jedno, prawie dwanaście procent na tego T K. Tutaj sześć, ja pierdykam. Ile ta ogólnie skrzyneczka? Kosztuje sześćdziesiąt cztery złote. Tu mamy już sześćdziesiąt pięć. No i tutaj również skiny są pomieszane. cztery procent na to. No powiem wam, że może być ciężko, ale czasami takie tańsze skrzyneczki okazują się duże, ale tu dużo właśnie fajniejsze i no, lepiej oddają. Zobaczmy jeszcze najdroższe tutaj skiny, jakie są: trzy tysiące trzysta złotych, dwa i pół, tysiąc osiemset, tysiaczek. No pięknie, picuś, glancuś, elegancuś. Ja wlatuję w pierwszą sztukę. pięć czterysta mamy. No i zobaczymy, czy z tego openingu. Dawaj tego slatera, to by było piękne od razu. Pierwsza skrzyneczka i taka kosa i tutaj aż chyba laczki by mi po prostu spadły. Myślę, że będziemy sobie to sprzedawać. Nie ma sensu tutaj mieszać ze skinem w ekwipunku. No i już tutaj po pierwszych dwóch skrzynkach nie spodziewam się jakiejś tam rewolucji, że coś fajnego trafimy, ale zobaczymy, zobaczymy. Może kurczę tutaj, no wiecie, musimy troszeczkę jej pootwierać, no bo tak naprawdę mało razy y, została Otwarta ta skrzyneczka sto dziewięćdziesiąt razy, no co to jest? Trzeci raz i niech to będzie taki ostatni. Mamy to, ej, kurwa, trafiliśmy lorkę, czajcie? Ja pierdykam, tysiąc osiemdziesiąt osiem ziko, no i klasa, no i klasa ze skrzynki za sześćdziesiąt cztery złote. No i o to chodzi, widzicie, tamta skrzyneczka, kurde, droższa, nie chciała mi oddać, a tutaj pyk, cyk i mamy fajną lorkę. No procenty nawet spoko, zero przecinek sto pięć, klasa. Klasa po prostu sama w sobie. Czy ja tego skina zostawiłem? Zostawiłem go sobie tutaj, no... W sumie sprzedajmy, sprzedajmy, nie ma co tutaj trzymać i wlećmy sobie teraz w trzy sztuki naraz. No zobaczymy, może kurczę to dopiero jest, wiecie, początek. Może coś tutaj jeszcze ciekawego wypadnie, może jakiś talonik zechce nam polecieć. Mamy aktualnie sześć tysięcy ziko. Sprzedajemy to, no jesteśmy na proficie, no nie ma co tutaj gadać, jakieś sześćset, siedemset złotych. Zobaczymy, jak to się zakończy. No i kostki przeleciały, tak szczerze, tutaj jakaś emeczka jest, A W P obok, ale dostajemy siedem osiemdziesiąt, a wydajemy dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote za takie trzy sztuki skrzyneczki. No i tutaj również jest słaby dropik, bardzo słaby bym powiedział, sześćdziesiąt osiem złotych. No tylko te emeczki fajnie oddają. A lecimy dalej. Ciekawe, ile w ogóle na te emki jest procent. Na digielku się też zatrzymało, on coś może tutaj podbić delikatnie. O, nawet ta C Z-ka coś tam daje, pięć dyszek. sto trzydzieści pięć, no niestety, jest to minusik. Oj, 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 no po tym dropie koski, no to ewidentnie tutaj coś nam nie chce oddać. Mamy M-kę, w sumie dwa razy mamy M-eczkę, no i pięknie tutaj dwieście dwadzieścia, nie za duży profit, ale zawsze to co nieco poszło do góry. Lecimy dalej, mamy... Oho, jest A W P-ka, mamy pięć tysięcy sześćset. Dobra, dwieście pięćdziesiąt pięć, tutaj również fajnie oddało. Lecimy, dawać jeszcze jakąś kostkę. Może, może taki bajonecik? Ej, mamy kostkę, mamy kostkę kolejną, ale jaja. Dobra naprawdę skrzyneczka. Zobaczcie, ile razy tą skrzyneczkę otworzyłem od e, trafienia ostatniej tutaj kostki i znowu piękny dropik, siedemset czterdzieści e, złotych. Jesteśmy aktualnie tysiąc ziko na proficie. Powiem wam, że już mnie miło zaskoczyła ta skrzyneczka. Spróbujmy jeszcze w pięć sztuk naraz wlecieć. No i często to się kończy minusem, ale trzymamy kciuki. trzysta dwadzieścia za pięć takich. Lecimy. Lecimy i dropimy same koski. Jest A W P-ka. Ej, powiem wam, że to dobry dropik raczej. Ożeż ty w mordę jeża, siedemset piętnaście ziko to A W P-ka. dziewięćset cztery, dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Wow. Razy trzy co najmniej tutaj siadło. Piękne otwarcie, już mamy siedem koło. Dobra, lecimy. Myślę, że tak trzy razy sobie zakręcimy w postaci pięciu tutaj.
Ja pierdolę, no myślałem, że ona wypadnie. Widzieliście to? Ona już tak pomalutku tutaj leciała. dwieście dziesięć. To i tak nie jest jakoś najgorzej. No wiadomo, jest tutaj minusik, kurczę pieczonym. Fajnie, jakby nam jeszcze raz wypadła. Dobra, nie ma co płakać. Ostatni tutaj strzał i wlecimy sobie w tą skrzynkę na jakąś fajną bitewkę. No, powiem wam szczerze, jestem bardzo tutaj pozytywnie zaskoczony. Co się dzieje? czterysta dziewięćdziesiąt, wydaliśmy trzysta dwadzieścia po raz kolejny tutaj e, fajny proficik. No tak jak powiedziałem na początku, nie zawsze droższe skrzynki są lepsze jak te tańsze i w tym przypadku, no, udowodniłem to. Mordeczki, mamy siedem tysięcy sto złotych, mieliśmy pięć tysięcy czterysta, jak zaczynałem testować tamtą skrzyneczkę, więc naprawdę fajny tutaj proficik siadł. No i spróbujmy, wiecie co, spróbujmy dzisiaj nie przedupić i wlećmy sobie takiego laścika. Oczywiście stwórzmy go z samych tamtych skrzyneczek. Może jak nam tak sprzyjało szczęście, to do końca odcinka również będzie nam sprzyjało, jeszcze bitewkę jakąś uda nam się wygrać. Dobra, gdzie jest ta w ogóle skrzyneczka? Ja pierdzielę, tutaj od najtańszych mam, trzeba zmienić na najdroższe. I ona chyba kosztowała, czekajcie, trzeba tutaj niżej zejść. Mamy sześćdziesiąt cztery złote. No skrzyneczka, powiem wam, spoko, spoko cena. Zajebmy ją aż trzynaście razy na trzy osoby. Myślę, że to będzie dosyć ciekawa bitewka. Oczywiście dodaję bociki, żeby tutaj nie było trzeba długo czekać, a ja wam przypominam tradycyjnie o nowym konkursie na Discordzie Mordeczki. Są trzy piękne nagrody do zgarnięcia. Oczywiście w konkursie nie ma żadnych wymagań. To jest najlepsze, więc zapraszam wszystkich, macie link w opisie. Wbijajcie na Discorda, przejdźcie na kanał konkursy i tam naciśnijcie guzik dołącz do konkursu. To wszystko, a my wjeżdżamy z grubej tutaj pały. sto dwadzieścia dwa ziko ze skrzyneczki za sześćdziesiąt cztery, więc pięknie, pięknie tutaj się rozpoczęło. Ja jeszcze wam również przypominam, że po zostawieniu boostera na serwerze również wam się pojawi dodatkowy kanał i tam również są fajne trzy nagrody do zgarnięcia. Zapraszam. Ja pierdzielę, no musiał, no ja czekałem na tego talona, a gościu sobie tak o na bitewce wydropił. No niesamowite, trzy tysiące dwieście złotych i raczej tutaj jego bitewka jest, no. No nie wiem, jak my to odkujemy, chyba że trafimy jeszcze jakiegoś takiego talonika, ale to chyba najdroższy był e, skin w tej skrzyneczce, o ile się nie mylę. No i no i bitwa raczej tutaj ładnie odda, osiemset trzydzieści ziko. Mhm, przewiduję tutaj no co najmniej jakieś pięć tysięcy dla osoby wygranej, więc myślę, że skrzyneczka jest tutaj warta uwagi. Lecimy jeszcze, troszeczkę nam zostało, no jakbyśmy trafili takiego talona lub taką M dziewięć, może jeszcze by się udało nam to wrócić, ale kurczę, on też tutaj dwa kałaszki trafił, no nie, no plus Hyperbestie.
Ciężka sprawa, ciężka sprawa, żeby to odegrać. No tak czy inaczej przegraliśmy, no i ziomuś zgarnął sobie lekko pięć tysięcy trzysta ziczków i ma zajebisty tutaj ekwipunek, no piękne skiny sobie przytulił. No i również piękna jest ta skrzyneczka, tak jak wspomniałem. Dobra, mordeczki, robimy ostateczną bitwę. Robimy jednak tego laścika, wiem, że to miał być laścik, ale no zostało nam tutaj sześć koła, zaryzykujmy trochę, zaryzykujmy, bo ja to nie mogę, nie mogę po prostu wytrzymać. Dajmy Luxury Knife i za wszystko sześć tysięcy sześćset, niestety tutaj nam trochę zabraknie, może moją taką skrzynkę na wstępie sobie dodamy, również nam zabraknie, to jedną sztukę taką rozpoczynającą, zajebmy to aż na czterech graczy, grubo albo wcale, przywołuję boty, no i zmawiamy tutaj paciorek, bo mam nadzieję, że to odda, bitwa potężna, no i aż na czterech użytkowników, więc no ryzyko myślę, że jest spore. Lecimy. Kogo mamy? Ryan, Crusher i Arnoldzik. No wcześniej Arnoldzik chyba sobie wygrał, więc no obstawiam, że już tym razem nie będzie dropił nic mocnego i Ryan od razu z pierwszej skrzynki trafia trzy i pół koła jeszcze z mojej własnej skrzyneczki, no do tarcia chrzanu. Ja pierdzielę, zobaczcie, znowu tutaj jakiś mocny dropik trafił. A my dostajemy jakieś noże do kurwa smarowania masła, do smarowania kanapeczek. Jezu Chryste, dobra. Dobra, tysiąc pięćset, chociaż ten i tak flipa lepszego trafił. Okej, ostatnie Luxury Knife, dawaj coś konkretnego, dawaj kosę za osiem do koła. Nie ma, ale to też jest dobra kosa, tysiąc czterysta raczej to nas nie uratowało. I ja pierdykam, dwadzieścia koła sobie wygrał. Pięknie tutaj bitewka oddała. Ogólnie te skrzyneczki Luxury Knife są, yy, myślę, że bardzo opłacalne, no bo zawsze jest pewniaczek, no taka pewna koska, tym bardziej jak weźmiecie na czterech graczy, no to zawsze przynajmniej te koski cztery jakieś tam wypadną. No tak czy inaczej, my przedupiliśmy. Nic, <laughs> nic nadzwyczajnego, mordeczki, na szczęście tutaj no mamy skinki pocieszenia, no i jeszcze mam w ekwipunku pięknego karambita. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że skrzyneczkę przetestowałem. Jeżeli odcinek się podobał, oczywiście zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki wielkie. Yo!